Cześć moje drogie matsmerficzki, moi kochani, dzisiaj trygonometria, czyli temat, który mało kto lubi, poza mną, bo ja akurat go bardzo. E, trygonometria, czyli funkcje trygonometryczne. Zacznijmy sobie od podstaw, także to jest taki dobry filmik, jeżeli ktoś nie łapie podstaw, słuchajcie. Wytłumaczę Wam tak tą trygonometrię, że mam nadzieję, że raz na zawsze bez problemu z nią będziecie sobie radzić. E, no i nie powiem, że to jest filmik dla osób, którym ostatnio robiłem sprawdzian i dostały jedynki. Nie wiem dlaczego, ale sobie to obejrzyjcie, bo może Wam się to przydać. Eee, jeszcze raz, znaczy może jeszcze raz, im jeszcze raz, ale to by Wam jeszcze po kolei. Wytłumaczę funkcje trygonometryczne kąta ostrego, czyli czym one są i słuchajcie, mam takiego tipa, żebyście sobie poradzili bez problemu i zawsze, raz na zawsze zapamiętali, czym jest sinus, cosinus, tangens i cotangens i jak się go liczy. Otóż przejdźmy do rzeczy. Funkcje trygonometryczne mają zastosowanie w trójkącie prostokątnym. I ten trójkąt prostokątny sobie narysujmy. Rysuję Wam trójkąt prostokątny dokładnie taki, jaki jest w tablicach, bo na maturze z tablic możecie korzystać. Jak dobry nauczyciel i wyrozumiały, to pozwoli Wam też na sprawdzianie. Oznaczamy sobie gdzieś kąt alfa, to niech będzie w przypadku u mnie ten kąt. I teraz naprzeciwko kąta alfa oznaczajcie sobie zawsze A, przy kącie alfa B i naprzeciwko yy, kąta prostego, czyli przeciwprostokątna, to będzie C. No i teraz mamy sinus alfa. No więc słuchajcie, napiszmy sobie. Sinus kąta ostrego alfa w trójkącie prostokątnym to stosunek przy prostokątnej. Przy prostokątnej, jak sama nazwa mówi, leży przy kącie prostym. Przy prostokątnej naprzeciwko kąta, naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej, do przeciwprostokątnej, do przeciwprostokątnej. E, czyli zwróćcie uwagę, sinus kąta ostrego alfa, czyli patrzymy sobie, co leży naprzeciwko kącie, kąta alfa i to jest A i dzielimy to przez przeciwprostokątną, czyli dzielimy to przez C. Bardzo często zapamiętujecie, że to jest sinus alfa, jak zapyta się, co to jest sinus alfa, to od razu A przez C. No okej, dobrze, to jest A przez C, ale pod warunkiem, że naprzeciwko alfy oznaczycie sobie A, a przeciwprostokątną oznaczycie sobie C. Więc jeżeli macie jakiekolwiek zadanie i jakieś tam na przykład dane, to pierwsza rzecz, jaką zróbcie, to naznaczcie sobie alfę i od razu naprzeciwko alfy napiszcie sobie A. A tą najdłuższą, e, najdłuższy bok, czyli przeciwprostokątną, oznaczcie sobie C, a tą ostatnią B. I gwarantuję Wam, że nigdy się nie pomylicie i zawsze sobie z tym zadaniem, z funkcjami trygonometrycznymi będziecie radzić. Mamy sinus kąta ostrego. Dobra, to teraz cosinus. Cosinus kąta ostrego alfa w trójkącie prostokątnym to znowu oczywiście stosunek przy prostokątnej, przy prostokątnej leżącej przy kącie do przeciwprostokątnej, do przeciwprostokątnej. Czyli kosinus naszego kąta alfa to jest B do C. Tangens. Tangens kąta ostrego alfa w trójkącie oczywiście prostokątnym to stosunek przy prostokątnej, przy prostokątnej leżącej przy, yy, Boże, yy, to stosunek przy, przy prostokątnej yy, leżącej naprzeciwko, naprzeciwko kąta do przyprostokątnej przy kącie, do przyprostokątnej przy kącie. Czyli y, tangens, czyli T G alfa, czyli tangens alfa to jest stosunek przyprostokątnej naprzeciwko, czyli A, do przyprostokątnej przy, czyli do B. Z kolei cotangens alfa, cotangens alfa jest odwrotnością tangensa, czyli jest to stosunek przyprostokątnej przy kącie do przyprostokątnej naprzeciw, czyli od razu Wam napiszę, że to jest B przez A. Zapamiętujcie, zapamiętujcie, <laughs> zapamiętajcie to. E, cyknijcie, zróbcie sobie, słuchajcie, screenshota i gdzieś to sobie wrzućcie, żebyście to widzieli i gwarantuję Wam, że Wam się to zapamięta i wtedy funkcje trygonometryczne wcale nie są trudne. E, weźmy sobie jakiś trójkącik prostokątny. A jak to będzie taki zwykły pitagorejski, czyli oczywiście trzy, cztery i pięć. Tutaj mamy kąt prosty i tutaj przyjmiemy sobie kąt alfa. No więc automatycznie naprzeciwko alfy oznaczę sobie, że tu mam A, tutaj przy alfie mam B i tutaj przeciwprostokątna to będzie C. No więc sinus kąta alfa to jest oczywiście przyprostokątna naprzeciw do przeciwprostokątnej, czyli trzy piąte. Cosinus alfa to jest przyprostokątna przy kącie, czyli cztery, do przyprostokątnej naprzeciw, czyli do pięciu. Tangens alfa to jest stosunek przyprostokątnej naprzeciw do przyprostokątnej przy, czyli A do B, czyli trzy czwarte. No i oczywiście cotangens alfa to jest odwrotność, czyli cztery do trzech.
Ok, wydziwmy trochę tego trójkąt, ten trójkąt i zróbmy sobie mm, coś takiego. Załóżmy, że to jest trójkąt prosty, o, i mamy, mm, i mamy coś takiego. Tutaj mamy sześć, a tutaj mamy dwa pierwiastki z trzynastu. Przyjmijmy sobie, że nasza alfa to jest na przykład tutaj i mamy wyznaczyć funkcje trygonometryczne kąta alfa. <clears throat> Czyli pamiętajmy, naprzeciwko alfy leży A, tutaj przy alfie jest B, a przeciwprostokątna to jest C. Zanim tak naprawdę przejdziemy do wyznaczenia funkcji trygonometrycznych, no to oczywiście brakuje nam naszego A. A jak wyznaczyć A? No przecież to jest trójkąt prostokątny, na pewno twierdzenie Pitagorasa pamiętacie. Czyli możemy sobie zapisać, że A kwadrat dodać B kwadrat równa się C kwadrat. Czyli zobaczmy, mamy tak, A kwadrat dodać B, czyli sześć do kwadratu, równa się dwa pierwiastki z trzynastu do kwadratu. Czyli mamy a kwadrat, sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć, a dwa pierwiastki z trzynastu do kwadratu, czyli tak, podnosicie dwójkę do kwadratu to cztery, pierwiastek z trzynastu do kwadratu to trzynaście, cztery razy trzynaście to pięćdziesiąt dwa. No i teraz jeżeli od pięćdziesięciu dwóch odejmiecie trzydzieści sześć, to macie, przepraszam, to macie szesnaście. Jak zrobimy sobie pierwiastek, to mamy cztery, czyli nasze a równa się cztery. I teraz możemy zapisać funkcje trygonometryczne kąta ostrego, czyli po kolei sinus alfa. Oczywiście, jak już sobie oznaczyliśmy ładnie, tak, tak jak trzeba, to możemy zapamiętać, że to jest a do c. A, czyli cztery, do c, czyli do dwa pierwiastki z trzynastu. No i co teraz? No słuchajcie, no, em, zredukujmy sobie, e, jeżeli się da, zawsze, czyli tu mam jedynkę i dwójkę. No i pamiętajcie, że trochę nieładnie zostawiać niewymierność w mianowniku, dlatego pomnożę sobie przez pierwiastek z trzynastu licznik i mianownik i uzyskam dwa pierwiastki z trzynastu przez trzynaście. Z kolei kosinus kąta alfa, e, to będzie b do c, czyli sześć przez dwa pierwiastki z trzynastu. Jak sobie zredukuję dwójeczkę i sześć, to mam trójeczkę. Znowu muszę znieść niewymierność z mianownika i mamy trzy pierwiastki z trzynastu przez trzynaście. No i tangens. Tangens kąta alfa to było a do b. A do b, czyli cztery przez sześć, to będą dwie trzecie. I z kolei kotangens alfa to jest odwrotność tangensa, czyli trzy drugie. No i w ten oto sposób, słuchajcie, wyznaczyliśmy wszystkie funkcje trygonometryczne kąta ostrego alfa w tym trójkącie prostokątnym. To może teraz, słuchajcie, z innej strony. Wyobraźcie sobie, że wiem, że sinus kąta alfa to jest dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. Oczywiście mówimy tutaj o kącie ostrym, zauważam, że kącie ostrym. Może napiszę, że alfa należy do przedziału od zera do dziewięćdziesięciu stopni.
Eee, I co? I naszym zadaniem jest wyznaczyć pozostałe funkcje trygonometryczne. No więc narysujmy sobie e, trójkąt prostokątny. Tutaj mamy alfę. E, sinus kąta alfa, pamiętamy, że to było A do C, czyli tu było A, tutaj mamy C. Czyli możemy przyjąć, że to co u góry to dwa pierwiastki z pięciu, to jest nasze A, a pięć to będzie C. Tylko troszeczkę nieładnie przyjąć dokładnie w ten sposób, bo kto nam powiedział, że to musi być dokładnie dwa pierwiastki z pięciu i pięć, a nie cztery pierwiastki z pięciu, na przykład i dziesięć, prawda? Więc przyjmijmy sobie, że to jest jakieś dwa pierwiastki z pięciu x i pięć x. Tak, ten x jest tak naprawdę, no jest, mm, obyłoby się bez niego tak naprawdę, ale sztuka cierpi, jak mówią. No więc tak, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, najpierw musimy wyznaczyć sobie nasze b. Bo pamiętamy, że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Czyli mamy tak, dwa pierwiastki z pięciu x do kwadratu dodać b do kwadratu równa się pięć x do kwadratu. Jak podniesiemy dwa pierwiastki z pięciu x do kwadratu, to będzie cztery razy pięć, czyli dwadzieścia x kwadrat, dodać b kwadrat równa się dwadzieścia pięć x kwadrat. Przerzucając, przerzucając dwadzieścia x kwadrat na prawą stronę, mamy b kwadrat równa się pięć x kwadrat, czyli b równa się x pierwiastek z pięciu. Czyli możemy przejść do wyznaczania pozostałych funkcji trygonometrycznych, czyli cosinus alfa równa się b do c, czyli x pierwiastków z pięciu przez pięć x. X nam się, słuchajcie, redukują i mamy pierwiastek z pięciu przez pięć. Z kolei tangens kąta alfa to było a do b, czyli dwa pierwiastki z pięciu x przez b, czyli x pierwiastek z pięciu. Czyli zobaczcie, pierwiastek z pięciu i x się redukuje i zostaje nam dwa. Wobec tego cotangens alfa, odwrotność tangensa, czyli to będzie jedna druga. Ok, to może troszkę teraz inaczej. Był podany sinus, to teraz niech będzie podany cosinus. Cosinus alfa to niech będzie pięć trzynastych. No okej, mamy cosinus alfa, to jest pięć trzynastych. Narysujmy sobie znowu trójkąt prostokątny. Alfę zaznaczmy tutaj. Eee, naprzeciwko alfy jest A, tutaj mamy B, a tutaj mamy C. I jak pamiętacie, zapewne cosinus alfa pisaliśmy, że to jest B przez C, czyli B przez C, czyli to jest pięć x, bo to jest tak jakby B przez C, czyli pięć x i trzynaście x. O.
Liczymy sobie stwierdzenia Pitagorasa A, bo a kwadrat plus b kwadrat to c kwadrat, czyli a kwadrat dodać pięć x do kwadratu równa się trzynaście x do kwadratu. Czyli mamy a kwadrat dodać dwadzieścia pięć x kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat. Przerzucamy sobie dwadzieścia pięć x kwadrat na drugą stronę i mamy a równa się dwanaście x. No i teraz liczymy sobie sinusa. Oczywiście, oczywiście jeszcze raz przypomnę, że nasze alfa mówimy, że jest kątem ostrym, czyli jest od zera do dziewięćdziesięciu stopni. E, Sinus alfa to będzie a do c, a do c, czyli dwanaście x przez trzynaście x. Nasze x się redukują, więc zostaje nam tak naprawdę dwanaście trzynastych. Tangens. Tangens to było a do b, a do b, czyli dwanaście x przez pięć x, czyli mamy dwanaście piątych. I kotangens to jest b do a, czyli pięć x przez dwanaście x, czyli pięć dwunastych. Ok, dobra. No i na koniec jeszcze jeden przykład. Był sinus, był cosinus, to może czas teraz na tangens. Wiemy, że tangens kąta ostrego alfa to jest na przykład... Yy, ile? Czekajcie, coś wymyślę sensownego. trzy. A co? I alfa, napiszmy jeszcze raz, jest od zera do dziewięćdziesięciu stopni. Skoro tangens alfa jest trzy, no to jak wygląda to jak trzy, pamiętamy, że tangens to było a przez b, tak? Narysujemy sobie trójkąt prostokątny. Hmm, tutaj mamy alfę, tutaj mamy kąt prosty. I jeszcze raz naprzeciwko alfy jest A, później B i C. E, my możemy, słuchajcie, trójkę zapisać jako, jako co? Jako trzy pierwsze na przykład, tak? Albo trzy x przez jeden x. I tangens alfa to było A do B. Czyli tutaj mamy trzy x, B to będzie w takim razie jeden x. I z twierdzenia Pitagorasa możemy policzyć, że a kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat. trzy x do kwadratu to dziewięć x kwadrat, x do kwadratu to x kwadrat i to jest nasze c kwadrat, czyli c kwadrat to dziesięć x kwadrat, czyli nasze c to x pierwiastek z dziesięciu. Wobec tego mm, sinus kąta ostrego, sinus alfa, to jest a do c, a do c, czyli trzy x przez x pierwiastek z dziesięciu. X mi się tutaj cykają i znoszę niewymierność z mianownika, mnożąc przez pierwiastek z dziesięciu licznik i mianownik i mam trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć. Z kolei cosinus alfa to jest b do c, czyli x przez x pierwiastek z dziesięciu. X też nam się tutaj ładnie cyka. Mnożę przez pierwiastek z dziesięciu i mamy pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć. Z kolei kotangens to chyba najłatwiej od razu można było wyznaczyć, bo skoro tangens alfa to trzy, trzy pierwsze, to kotangens to będzie jedna Trzecia. No i w ten sposób mam nadzieję, że udało mi się Wam wytłumaczyć funkcje trygonometryczne kąta ostrego, czyli jak należy korzystać z właśnie ze wzorów na funkcje trygonometryczne, czyli sinus, cosinus, tangens i cotangens. E, pokazałem Wam, jak e, mając, e, mając wielkości, mając właściwie jak wyliczać funkcje trygonometryczne, korzystając ze wzorów i z kolei mając jakąś z funkcji trygonometrycznych, w jaki sposób wyliczyć, wyznaczyć pozostałe funkcje. E, podałem Wam taki sposób, bym powiedział, taki najprostszy, gdzie korzysta się z tych wzorów, które są w tablicach, ale można tak naprawdę wyznaczyć pozostałe funkcje trygonometryczne, korzystając z zależności, z własności, w zależności pomiędzy funkcjami e, trygonometrycznymi, czyli że tangens to na przykład sinus przez cosinus, no i oczywiście także z jedynki trygonometrycznej, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to jest jeden. Ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, albo chcecie poznać właśnie jeszcze raz te własności, dokładnie jak to się dzieje, to zapraszam Was do kolejnego filmiku. Tyle w tym, tym razem. Eee, trzymajcie się, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubujcie i na razie. Powiedz mi, jak to jest, że ja mam wrażenie, że tworzę filmik na pięć minut, a ten filmik robi się pewnie z dwadzieścia.